Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie, bracia i siostry w Chrystusie Panu naszym. Czas czasu nabiera tempa, zapisane jest. Kto poznał prawdę, ten nie będzie chodził w ciemnościach. Jak również mają oczy, a nie widzą, mają uszy, a nie słyszą. Tak więc otworzę wam trochę oczy i uszy. Błądzenie jest rzeczą ludzką, ale dobrowolne trwanie w błędzie jest rzeczą diabelską. A święty Juda apostoł dopowie: namaszczenie, jakie otrzymaliście, o wszystkim was poinformuje. To prawda, Duch Święty rozdaje je komu chce i ile chce. I nie będziemy tu słuchać jakichś doktorków karierowiczów o spaczonym umyśle, mówiących pół prawdy, by nie utracić ciepłego gniazdka. No to posłuchajcie, bratkowie. Ohyda spustoszenia w kościele nabiera tempa. Zaczął się wdrążać do kościoła szamanizm i satanizm. Najgorsze jest to, że robią to ci, co uznają się za najwyższe sługi Chrystusa, tak zwani hierarchowie w cudzysłowie. Wszystko skonfrontujemy ze Słowem Bożym. Zobaczymy, którą drogą wybierzecie. Wy. Tu nie będzie wymówki. A tak to się zaczęło. Matka Boża w La Salette powiedziała: Rzym straci wiarę i stanie się siedzibą Antychrysta. A Pan Jezus Chrystus nam dopowie. Pojawiło się wielu antychrystów, tych, którzy wynoszą się ponad prawo Boże i niszczą tradycję apostolską. Papież, będący jawnym heretykiem, automatycznie per se przestaje być papieżem i głową Kościoła, jako że natychmiast przestaje być chrześcijaninem i katolikiem oraz członkiem Kościoła. Jest to zgodne z nauką wszystkich ojców Kościoła, którzy nauczali, że jawni heretycy natychmiast tracą wszelką jurysdykcję. Święty Robert Bellarmin, doktor Kościoła. No to zobaczymy, do czego prowadzi was Bergoglio i z kim jesteście w jedności. A co na to Bóg? No to zaczynamy. Ewangelia mówi, poganie czczą demony. Pierwsza intronizacja Pachamamy na Watykanie była tylko początkiem satanizacji, jaką wprowadził Bergoglio do Kościoła. To zgromadzenie synodu amazońskiego było jawnym wprowadzeniem demonów do Kościoła, wróżbitów i czarodziejów. Tym zapoczątkował spustoszenie domu pańskiego. Zamknął Kościół wtedy, kiedy ludzie najbardziej potrzebowali Boga. Matka Boża to przewidziała, mówiąc w La Salette: kościoły będą pozamykane i sprofanowane. Tak się stało. Profanację, jaką wprowadzili poprzez tę zarazę, została do dziś. Uważajcie teraz.
Chrystus Pan mówi: nie przyjmujcie tego, co wam daje świat. Gdyby Bergoglio był ducha Chrystusowego, strzegłby Najświętszej Ofiary Mszy Świętej, która jest zapisana po wieczne czasy przez świętego Piusa i zapisana na soborze dogmatycznym. Jak widać, duch antychrysta, jaki ma w sobie Bergoglio, fałszywy prorok, Judasz Iskariota, bardzo mu przeszkadzała ta najświętsza ofiara mszy świętej, jak również mszał świętego Piusa V, który go parzył w ręce przy obracaniu kartek. Tak więc wyrzucił ją poza Rzym i dał wam stół i nową mszę zwaną wrzodem na ciele Chrystusa, ekumeniczną nierządnicą. Tą, którą stworzyli ludzie, masoni i protestanci, czyli heretycy. Zgodnie z orzeczeniami świętych ojców, ci heretycy są poza Kościołem i to, co wam dali, jest nieważne. Nie przyjmujcie tego, co wam daje świat. Mówi do was Jezus Chrystus takie słowa. Zakazywanie kapłanom sprawowania Najświętszej Ofiary w centrum świętego Piotra w Rzymie jest rzeczą istnie diabelską. Nie wspomnę o zmianie słów konsekracji. Nawet wielu tradycyjnych kapłanów w cudzysłowiu mówi, że nic się nie stanie. No cóż, zmiana sensu objawienia, dla nich nic się nie stanie? I to są doktorkowie z wielkimi nazwiskami, teolodzy od nauk paranormalnych. Uważajcie, to są kłamcy. No to teraz się zacznie. I pamiętajcie, ja nikogo nie potępiam, bo tego nauczył mnie Jezus Chrystus. Bóg natomiast kazał mi się sprzeciwiać tym nieprawościom i niegodziwościom, żeby go nie smucić. Tak jest zapisane. Koniec i kropka. Teraz zobaczycie, do czego prowadzi was Bergoglio i wszyscy, którzy są z nim w jedności i co na to powie Bóg. Zobaczymy, co powie i czy go posłuchacie, albo dalej będziecie szli w jedności z tym, co intronizował na swoje serce demony w Kanadzie.
Zróbmy teraz wirtualny okrąg.
We'll do a virtual circle.
Les quatre éléments.
And we will honor earth, wind, water, and fire.
Będziemy czcić ziemię, wiatr, wodę i ogień.
Honorer aussi l'aspect
We will honor
Będziemy czcić mineralny aspekt, roślinny aspekt i ludzki aspekt.
the mineral aspect, the vegetable aspect, and the human aspect.
Je vais demander à la
Proszę kierunek wschodni, aby otworzył swoje drzwi, abyśmy mieli dostęp w tym kierunku.
I will ask east direction to open its door so we can have access to that direction.
Proszę kierunek
direction du sud,
I will ask the southern direction to open its door as well, to have access to that direction.
południowy, aby również otworzył swoje drzwi, abyśmy mogli mieć dostęp w tym kierunku.
I will ask the western direction to
d'ouvrir cette porte.
Proszę kierunek zachodni,
open that door.
Grand-mère,
aby
The grandmother door.
je vais honorer la direction du nord.
otworzyć drzwi. Drzwi babci.
Will honor the northern direction,
Teraz uhonorujemy kierunek północny,
Les grands-pères,
the direction of grandfathers.
kierunek dziadków.
spéciale. Et je vais ouvrir les quatre directions.
Otwieram 4 kierunki. Teraz 4 razy zagwiżdżę.
I'll open the four directions. I will whistle 4 times.
To jest kość dzikiego indyka, którą mam od około 20 lat i używam jej w moich ceremoniach.
This is a wild turkey bone I've had for about 20 years, and I use it in my ceremonies. I'd like for you to put your hands on your heart, each one of you.
Chciałbym, żebyście położyli ręce na sercu, każdy z was.
Cœur, ça peut servir de porte-parole en même temps.
Tímto gestem se přítomní biskupové i přítomní katolíci i s pseudopapežem podřídili šamanovi, tedy služebníku ďábla, a přijali do svého srdce
Tym gestem obecni biskupi i obecni katolicy wraz z pseudopapieżem podporządkowali się szamanowi, czyli słudze diabła, i przyjęli do swoich serc demony,
démony, které šaman svolal.
które szaman wezwał.
Dopustili se veřejné apostaze a dali veřejné pohoršení všem křesťanům.
Popełnili publiczne odstępstwo i wywołali publiczne zgorszenie wśród wszystkich chrześcijan.
Pokud nebudou činit pokání ani v hodině smrti, skončí i s šamanem v pekle.
Jeśli odmówią skruchy, nawet w godzinie śmierci, skończą z szamanem w piekle.
Je demande à la grand-mère de l'Ouest
I ask the Western grandmother
Proszę babcię z zachodu, aby
de rendre accès
to give us access to the sacred circle of spirits
dała nam dostęp do świętego kręgu duchów,
avec nous.
aby mogły być z nami.
so they can be with us.
A święty Jan Apostoł ostrzega nas przed nauczycielami fałszu, a mówi tak: każdy, kto wybiega zbytnio naprzód, a nie trwa w nauce Chrystusa, ten nie ma Boga. Kto trwa w nauce Chrystusa, ten ma i Ojca, i Syna. Jeśli kto przychodzi do was i tej nauki nie przynosi, nie przyjmujcie go do domu i nie pozdrawiajcie go. Uważajcie teraz, albowiem kto go pozdrawia i staje się współuczestnikiem jego złych czynów. Rozumiecie to? Stajecie się współuczestnikami jego czynów.
No to zobaczymy, w jakich czynach, czyli grzechach uczestniczycie, będąc z Bergoglio w jedności, a potem zobaczymy, co Bóg na to powie.
On your heart, each one of you.
Chciałbym, żebyście położyli ręce na sercu, każdy z was.
Ça peut servir de parole en même temps.
Tímto gestem se přítomní biskupové i přítomní katolíci i s pseudopapežem podřídili šamanovi, tedy služebníku ďábla, a přijali do svého srdce
Tym gestem obecni biskupi i obecni katolicy wraz z pseudopapieżem podporządkowali się szamanowi, czyli słudze diabła, i przyjęli do swoich serc demony,
démony, které šaman volal.
które szaman wezwał.
Kościół przejęli tyrani, którzy uciskają święte miejsca. To psy, które wtargnęły do świętych miejsc, plugawią je, profanują i upajają się amazońskimi demonami. Bergoglio nie nawraca pogan do Chrystusa. On wdrąża pogaństwo do kościoła z jego bałwanami, bożkami, a bocznymi drzwiami wypycha Chrystusa i jego nauczanie. Wypycha najświętszą ofiarę krzyża. To oszust, uważajcie. Dzieci, jest już ostatnia godzina, Antychryst nadchodzi. Teraz pracują już jego słudzy, aby przygotować mu pole. To, co ofiarują poganie, demonom składają w ofierze, a nie Bogu. O nie. Nie chciałbym, abyście mieli coś wspólnego z demonami, mówi święty Paweł. Bergoglio jawnie głosi herezję, mówiąc, że we wszystkich religiach można się zbawić. To samo głosi demon z Medjugorje. Przypadek? A co mówi święty Piotr w Dziejach Apostolskich? I nie ma w żadnym innego zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym mogliby być zbawieni. A imię to Jezus Chrystus Bóg. Czy bogowie pogan byli ukrzyżowani? Czy oddali za was swoje życie? Czy zmartwychwstali? Nie, bo to demony z piekła rodem. A może Pachamama to Maryja, jak twierdzi ojciec Recław z Łodzi? Matka Boża jest królową nieba i ziemi, a nie jest ziemią, jakimś demonem Pachamamy. Jak widzieliście na filmie, Bergoglio i biskupi położyli ręce na swoje serce i przyjęli demony z czterech stron świata. Otwierając drzwi do swojego serca dla demonów, dokonali jawnej intronizacji diabła. Trzeba być ślepy, żeby tego nie widzieć.
A Chrystus Pan dopowie: wy za ojca diabła macie, wy chcecie spełniać jego pożądliwości. Odnośnie tej intronizacji, przyjęcia bożków na swoje serce, Bóg mówi do proroka Ezechiela, uważajcie teraz. Wtedy Pan przemówił do mnie tymi słowami: Synu człowieczy, ludzie ci oddali swoje serca bożkom i szukają okazji do grzechu. Dalej Pan mówi, że odwróci się od takiego człowieka, zgładzi go pośród swojego ludu. Ezechiel, rozdział 14. A w rozdziale 5 doczytamy: Dlatego oświadczam na moje życie, wyrocznia Pana Boga, skoro splamiłeś moją świątynię ohydami i wszystkimi obrzydliwościami, to i ja będę się brzydził Tobą. Nie spojrzę ze współczuciem i nie przebaczę. Nie przebaczę. To, co się stało w Kanadzie, właśnie potwierdził prorok Ezechiel. Zaprzeczycie? Gdy spojrzymy na pontyfikat Bergoglio, wszystkiego tego się dopuścił. Teraz prowadzi ludzi do satanizacji i chce w to wmieszać Kościół Chrystusowy. A to wiadomość z ostatniej chwili, z początku sierpnia. W dniach 13 września Bergoglio złoży wizytę w Kazachstanie. Ogłosił to Watykan. Bergoglio będzie tam z okazji 7. Kongresu Przywódców Światowych i Tradycyjnych Religii. Jak wiemy, Kazachstan jest najbardziej okultystycznym państwem na świecie. To jest jedyne miejsce na ziemi, gdzie z kosmosu widać wielki pentagram. Pentagram! Czy to przypadek, że przed wyjazdem do Kazachstanu Bergoglio, kardynałowie i biskupi wpierw dokonali intronizacji na swoje serce wszystkich demonów z czterech stron świata przed wyjazdem do Kazachstanu? Otwarte drzwi zostały dla przywódców z czterech stron świata i tradycyjnych pogan. Dobrze, że nie ma tam katolików tradycji. Tylko poganie czczą demony. Astana w Kazachstanie jest to stolica szatana. Dlatego ten pentagram widać aż z kosmosu. Astana jest stolicą okultyzmu. Jak widać, sami się ujawnili, komu służą.
Rzym stracił wiarę i będzie czcił demony. Stało się! Czy ktoś chce iść w ślady z Bergoglio, mówiąc do niego: Ojcze Święty? Przestroga dla kapłanów, uważajcie. Jeśli całe nauczanie Kościoła i Konstytucja Apostolska, która jest po wieczne czasy, nie do usunięcia i niezmienna, którą przeczytamy za tydzień, mówi przeciw Bergoglio, że jest jawnym heretykiem, nie jest już chrześcijaninem ani katolikiem i jego jurysdykcja wygasa z automatu. On siedzi tam bezprawnie. To dlaczego kapłani podczas mszy świętej wymieniają jego imię i tytuł jako Ojca Świętego? To jest pytanie. Rozumiemy nieznajomość nauczania Kościoła i jego orzeczeń wśród kapłanów. Warto się zapoznać bliżej i zastanowić się, z kim się łączy i jaki udział w jego czynach będziecie mieć, idąc w jego ślady. I to by było na tyle na razie. Za dużo nie mogę powiedzieć, bo byście byli zszokowani. Dlatego przetrawić najpierw trzeba to, co żeście tutaj obejrzeli. Pokażcie ten film koniecznie, pokażcie ten film waszym księżom na parafiach. Nie zapomnijcie zajrzeć do linku pod filmem. Święta Tradycja dała mocny film, czyli artykuł w tym temacie. I niech was ręka Boża broni od tolerowania tego, czego dopuszcza się Bergoglio, bo będziecie brać czynny udział w jego czynach, w jego grzechach. Strzeżcie się, żeby ktoś was nie zwiódł. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna.